Kurwa, ale pogoda. Ja pierniczę. Masakra. O, czołem ludziska. Z dziennika pokojowego, jak widzicie. <laughs> Rolnika Zero. Witam w odcinku 45. Nie wiem jeszcze, ile odcinków zostało. Myślę, że 5 <laughs> raczej tego sezonu. Postanowiłem do 50 grać. A co dalej, zobaczymy. Jeśli będzie oglądalność, będą drugi sezon. Ale za tyle. Dobra, wyłączam. Idę sobie jeszcze dokończyć obiadek o tej godzinie. Ale co zrobić? Na koncie 305 tysięcy i już wam mówię czego. Ale może, bo trochę czasu nie nagrywałem, to malutkie, krótkie filmiki z konty kasiorki i tyle.
Jak tutaj będzie z kasą.
No, pierwszy filmik oczywiście. Sieczka. Tutaj miałem ostatnią przyczepkę.
Styczeń, styczeń. Co mi pokażesz? Ile będzie? Zarobku, zarobku, dawaj, dawaj, dawaj. Kurwa, dawaj.
To były pierwsze.
No i zajebiście. 6,5 tysiąca leciało na konto. Oj, zobaczymy, jak ścieczką wyjdzie.
A tu drugie. Już kiszonka.
Kurwa, temu jak ciepło jest. Ja pierniczę.
Dlatego został mi jeszcze tylko jeden wyjazd z kiszonką. Już nie chciało mi się to przewijać wszystko, w ogóle miałem krótkie filmiki z tego, nie chcę mówić z tych akcji, tylko znowu jestem sam. No, tak to między wyglądało. No i trzeci wywóz, już chyba ostatni, jeśli chodzi o kiszonkę. I znowu wsypię, zobaczymy, ile będzie kasiory, ile mi wyślą. I kolejne 35 tysięcy litrów pójdzie. No co to, już pełno nie chcą, czy co? Panie, no co jest? No, widzicie. No i witam w kolejnym dniu moich zmagań Rolnika Zero. Dzisiaj, jak widzicie, akcja obornik. Już jeden kontener załadowałem. Ładuję teraz drugi. No i może tak skróty jakieś wiadomości, no bo mówię, przez tydzień czasu coś się wydarzyło. Myślę, że to jest ważna informacja.
I już wam mówię. Dajcie ten, bo kurwa, wiecie, jak ja to ja jeszcze jeżdżę, zaraz się gdzieś rozpierdolę, znajdzie. Jebnę w coś, kurde, albo nie wiem w co. Generalnie muszę się pochwalić synem najstarszym. Chcę wrócić na gospodarstwo. No i tak usiedliśmy, jak to kiedyś w starych czasach królowie, do okrągłego stołu. No i postanowiliśmy, jako dobrzy, kochający rodzice oczywiście, bo tak zresztą każdy by rodzic postąpił. No, że syn chciałby na gospodarskę, oczywiście, no to moja, no nie wiem, czy dobrze wymyśliła, żebyśmy tą gospodarkę oddali synowi. No jak wiecie, jest po bracie, spłacona, wszystko jest. Myślę, że to, co mieliśmy zrobić, to zrobiliśmy. Moja na razie roboty nie ma, szuka. No tutaj w okolicach tutaj żadnych nie ma. No tam syn wcześniej dał jej cynę, że w miejscowości Zielonka by dla niej była robota. Jakaś tam biurowa, ale dobrze płatna. Nie musiałaby dojeżdżać. No nie mam daleko do tej Zielonki, no ale tak wywnioskowaliśmy z moją. No i chyba teraz mogę zresztą powiedzieć, no, że będziemy się wyprowadzać do bloku. <laughs> Tak, do bloku. Do bloku, nie na żadne gospodarstwo, do bloku. Syn mi robotę załatwi tam, gdzie on wcześniej pracował, bo on właśnie sobie dorabiał u takiego gościa w biogazowni. No i tutaj by mi dał robotę w biogazowni. Jak się mówi, mieszkamy sobie w bloku, my sobie pracował w biogazowni. Jakim sprzętem to jeszcze nie wiem, bo nie byłem się dopytywać. Jeszcze nie byłem na żadnej rozmowie, za ile, co i jak. Byśmy mieszkali u niego w bloku, a on by się przeprowadzał tutaj. No i wstępnie już wiemy. A może na razie wyłączę, chociaż nie wiem, ile jeszcze zostało. A, połowa dopiero. Dobra. To może taką pauzę zrobię na chwilę, wysiądę i wam opowiem. No, i wam opowiem. Generalnie takie coś. Ten budynek syn mówi, dojdzie do likwidacji. Mówię, wszystkie cegłówki, gruzy, pójdzie jeszcze na moje konto, także do rozbiórki będzie cały budynek. I do rozbiórki będzie ten cały budynek. Tu będzie to wszystko do rozbiórki. Dopiero jak będzie to wszystko, jak się mówi, rozebrane, obora zostaje, to dopiero, jak się mówi, syn skakuje. Tam z kasą to wiadomo, to my już tam się rozliczymy po swojemu, nie? Tutaj widzicie, już tej wiatki nie ma, wiatka została przeniesiona na drugą stronę, zaraz za oborą. No bo już mówię, no robię już wszystko, oczywiście staram się, no bo tam jeszcze kończę te wszystkie, synu jak najbardziej pomóc.
Z maszyn, o właśnie, z maszyn, przecież nie powiedziałem. Trochę się posprzedawało. No, to co dzisiaj? Sprzedaż, sprzedaż, sprzedaż. Oczywiście sprzedaż sieczki się zakończyła. Beczka tego Meprozota, ta 18 tysięcy litrów. Sprzedana z całym, z tym beczka plus ten talerzówka za 220 tysięcy. Zetorek, który skończyłem, już nie pokazywałem na odcinku, bo no, po prostu nie miałem czasu, mówię, no trochę się wydarzyło, te rozmowy, to wszystko. Powrót syna tutaj, gadanie, no to w każdym razie Zetorek został wyremontowany, ten 16 245 i sprzedany za 49 tysięcy. Komu? Sołtysowi. Tak, dokładnie, sołtys, właśnie, solo sołtysa. Sołtys się wyprowadził, już nie jest sołtysem, <laughs> już nawet nie mogę nazwać go w sumie sołtys. Sąsiad, o, może były sąsiad. Właśnie się wyprowadził do Zielonki. No, <laughs> zobaczymy, jak tam wyjdzie. W każdym razie wychodzi mu na razie w związku z siostrą mojej żony. Nie będę mówił, bo nagram to dzisiaj, a będę kurwa później w następnym odcinku mówił, a nie, jednak nie wyszło, nie? Także nic po ten temat nie mówię. Jak będę już wiedział takie zaręczenie, to może wam powiem. Co jeszcze zostało sprzedane? Aha, header do kukurydzy, do kombajnu. Też tam chyba za bodajże 40 tysięcy go opędzlowałem. Wiatka jest tutaj postawiona, tutaj będzie wszystko wyczyszczone jest, płot będzie rozbierany też oczywiście, ale to będzie z odcinka na odcinku, będzie wszystko się działo. Na razie zajmuję się obornikiem, akcją obornik, to wszystko zwieść. Na razie żadnego wynajem do pola nie mamy, tylko wiem, że syn tylko mówi, że tylko to mu to wszystko wyrównał. Zaorał, jak to się mówi, i zasiał tutaj trawę, czy tam łąka, no w ten sposób będzie, nie? No, także ja się biorę tutaj jeszcze dalszym ciągu za ten. Teo na koncie tyle, a nie inaczej. I to jest takie skrót wiadomości, no prawie taki mały teleekspres, o, może tak powiem, nie? Także odcinek kolejny nudny. Na razie żadnych akcji, mówię, się nie będzie działo. No bo mówię, no na razie też chcę z moją stwierdziliśmy, chcemy odpocząć. I w ten sposób myślimy, że odpoczniemy chyba. Tak mam nadzieję, nie? Kurwa, śnieg mi się nabrał, ja pierdolę. No i zobaczymy, ile się kasy jeszcze zbiorę, tyle zbiorę kasy. Co na Zielonce mówię, ten bloczek, co tam gdzie mieszka w tym mieszkaniu, kupimy oczywiście. Chyba że inaczej się, ale na razie będziemy tam mieszkać. Tak właśnie dopisane, że syn właśnie tutaj mieszkanie. No chce chłopak, no wiadomo, rodzinę też założyć. Ja nie mówię, że nigdy tu nie wrócę, bo Zielonka nie jest małą miejscowością, kurde, za przeproszeniem. Czy w Zielonce, czy w Zielonce więcej, tak się mogę zawsze gdzieś wybudować. Na razie tak postanowiliśmy i tak to będzie wyglądało w najbliższych odcinkach.
Dlatego nie wiem, kiedy będzie koniec sezonu, czy to będzie w odcinku 50, czy to będzie w odcinku 47, nie powiem wam, bo nie wiem. Jeśli chodzi o Farminga 25, czekam na kilka modów. Jeśli ktoś ogląda te odcinki moje, to już wiem, że prawie nikt nie ogląda ich, ale może, bo jak naprawdę teraz mam mało czasu, może ktoś wie, że ktoś przerobił jakiś, w sensie mi o mod podczepiania i mod, nie wiem jak się nazywa, ten Easy coś tam chyba bodajże, ale to mówię, nie chcemy skłamać. W tym modzie można było sobie właśnie ustalać, że maszyna jest jakaś tam stara, przebieg. Jeśli ktoś już przekonwertował już, albo wie, że ktoś przekonwertował, może jakiegoś linka zna, to bym się bardzo cieszył, jakby ktoś mi podesłał, bo w sumie tylko te 3 mody brakują mi, żebym zaczął 25 nawalać. Dzisiaj krótki filmik. Dzisiaj akcja sam, moja pojechała, oczywiście do Zdzichowa, do syna tam, kurde. Jeszcze omawiają sprawy, jak to się mówi, formalne. A ja kończę tutaj, kurde, no i mówię, no czekam jeszcze, co do John Deere'a. Na razie się nikt zbyt po niego nie zgłasza. Miałem tam kilka telefonów, ale się nikt po niego nie zgłasza. Syn mówi, że dla niego za duży ten ciągnik jest. Chociaż mi się, kurwa, no fajny jest ten ciągniczek, nie? No ale co do tego to nie wiem. Na razie syn mówi, żebym tego zostawił mu, bo na razie tak mi potrzebny tam, także na razie tego zostawię, tego będę chciał pędzlować. Co do przyczep zostawiam, a reszta wszystko likwidowane będą. Oprócz, bo na razie tam, nie wiem co on w ogóle ma jakąś pasję, on tam oczywiście też by warsztat chciał postawić tutaj, także myślę, że warsztat postawi tutaj, bo generalnie taki jest plan, żeby syn miał właśnie poszedł tutaj w jakieś tam krówki, ale generalnie tutaj chodzi też o transport, bo tak to jest dla niego, wiem, priorytetem jest transport i tutaj mechanictwo. Chyba poszedł w moje ślady. <laughs> No to tyle, no co w dzisiejszym odcinku. Nie będę was dalej zanudzał. No śnieg zapierdala, no pada śnieg. Także w następnym odcinku myślę, że ja będę 2 razy tylko w tygodniu nagrywał. Tak to będzie wyglądało. Czyli to mówię jeszcze raz. Rozbiórka, rozbiórka tego wszystkiego. No i myślę, że latem będzie już budowanie już i zostawienie tego całego gospodarstwa. Trochę lat się posiedziało. Fajnie było, nie powiem, podoba mi się, ale no trzeba się rozwijać i też trzeba dać młodym się rozwijać. A każdy, wiadomo, rodzic chce jak dla syna, żeby jak najlepiej miał drogę na start. To tyle w tym odcinku. Dobra, pozdro, na razie, hejo.